Więc na taką ewentualność ja się właśnie też chcę zabezpieczyć.
Dobra, spoko.
Czyli co, chcesz pokazać ten kanałowy znawców? Się kurwa z kimś dogadamy.
No. Dobra, ja sobie teraz nagram zajawkę. <clears throat> Będziecie mogli pomachać do kamery, bo was wspomnę.
Kurwa.
Kurwa, no uczesz żeś się.
No właśnie, moja stylistka dzisiaj, kurde, sobotę ma, dałem jej wolne.
Daj mi wolne, dobra.
Mojej stylistce. Nie uczę się, tylko się dokręć, kurwa.
Dokręć się.
Dokręć się, kurwa.
<clears throat> Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden. Jesteśmy w Rogoźniku w Starej Szamotowni. Jest ze mną Dredziu A S G T V, Krzysiek Domowy Survival.
Siema, dzbany.
I kręcimy sobie tutaj małą taką destrukcję kurczaków, różnych owoców. Testujemy wiatrówki, A S G, paintball. Całość materiału będziecie mogli zobaczyć u Krzyśka i na pewno link się znajdzie gdzieś tam u góry, jak już film będzie gotowy.
Chciałem tak za ciebie podejść i wsadzić ci siekierę w plecy i rozpętać dramę. Nie udało się.